Cześć, witajcie, z tej strony Igor. Cześć, z tej strony Igor. No, chciałbym, sorry, chciałbym wam dzisiaj zaprezentować, jak, jak w ogóle pobrać mm, LogMein Hamachi. Tak, instalacja jest standardowa, wszystko tam dusicie dalej, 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 aż w końcu nam się pojawi takie oto coś. Uruchamiamy te Hamachi. Nie, nie wiadomo, nie pojawi wam się o takie coś tutaj, bo to są już moje sieci, no i nie tylko moje sieci, kolegów też, bo dołączyłem. Tak, tu jest wasza I P, a tu jest wasza nazwa, którą będziecie mieli do wpisania. Tak, system. Tutaj nic nie robimy. Tutaj, te, tu może, tutaj. Klikamy utwórz nową sieć i możemy utworzyć sieć. Tutaj wpisujemy I D sieci. Na, ja, ja powiem na przykład poradnik, poradnik i hasło standardowe jeden dwa trzy. Wy, żeby dołączyć do sieci, o, już jest zajęta, ale wam to nie będzie pisać. Będzie, jakbym to powiedzieć, będzie wam to pisało, ale tylko przy niektórych sieciach, jak na przykład niektóre są zajęte, na przykład poradnik i jeszcze tam tak, poradnik. Widzicie? To już nie jest zajęte, bo nikt tego nie wykorzystał. Klikam sieć do, i koledzy muszą kliknąć dołącz do istniejącej sieci, no i wpisują. Albo wy, na przykład chcecie dołączyć do jakiejś sieci, wpisujecie tutaj um, I D sieci i hasło. Hasło to jeden dwa trzy. Wszystkie sieci mają hasła jeden dwa trzy. Inne też można zrobić, ale, ym, no ale najlepiej jeden dwa trzy. Dobrze. Także dziękuję za uwagę. Myślę, że pomogłem. Ym, ten, no. Trzymajcie się i cześć!